Witajcie w omówieniu czterech zaległych chapterów Chainsaw Mana. Sytuacja, dlaczego jesteśmy w plecy z omówieniami, już wyjaśniłem w powrotnym filmie. Tak samo wyjaśniłem, dlaczego teraz omówienia będą wyglądać no nieco inaczej. Tak więc bez przedłużania zapraszam do słuchania. Yoru pozbawiła Chainsawmana dwóch rąk oraz przywróciła diabła ust, po czym znów wystrzeliła do Chainsawmana. Ten sparował atak, jednak został odrzucony oraz wgnieciony w budynek. Yoru spogląda na swoje dłonie. Tanki palniak zrodzili się z wojny. Walczyli dla niej jako jej krewni, symbole jej horroru. Jednak Asa dopytuje, czy na pewno zabicie Chainsawmana spełni marzenie Denjiego? No pewnie, że tak, w końcu tak powiedziała Fami. Ale czy Yoru naprawdę nie ma nic przeciwko przemienieniu swoich przyjaciół oraz diabłów, które się z niej zrodziły, w broń? Yoru odpowiada, że dzieci są własnością rodziców. Asa wydaje się przerażona. Chainsaw Man wskakuje na dach budynku. Yoru już do niego mierzy. Popamięta ją. Czy ten ból przypomina mu o niej? Czy boi się jej? Czy jego brzuch każe mu ją pożreć? Wygląda na wściekłego, więc niech z nią walczy. Jednak Chainsaw Man zniknął. Yoru każe mu wyjść, niech pokaże się, ale Chainsaw Man jest już gdzieś indziej. Spotkał dziewczynę zachęcającą do oddawania krwi. Przestraszyła się potwornego diabło człowieka i uciekła. A Pochita zabrał jej znak i zaczął nawoływać. Przenosimy się do Teksasu. Mężczyzna popija kawę, oglądając nowy film kinowców na telewizorze, gdy nagle coś go zabolało. Stracił on wskazujące paluszki. Tak samo jak czterysta tysięcy członków Narodowego Zgromadzenia Pistoletów U S A. Yoru uniosła palec ku górze, jakby znalazła połączenie ze Statuą Wolności, która zaczęła pękać. Co tu się odwala? Głowa Statuy Wolności odpadła. Był w niej uwięziony pokraczny diabeł, gotowy do wystrzału. Yoru wykorzystała go, by wystrzelić w Chainsawmana ogromnym palcem. Asa przyjęła kontrolę nad Yoru. Pocisk totalnie zdemolował miasto. Jak Asa mogła o tym zapomnieć? Przecież Yoru też jest diabłem. Yoru śmieje się złowieszczo, niczym szaleniec. Pośród zgliszczy leży kadłubek Chainsawmana, ale pojawia się przy nim diabeł starzenia, który poi go krwią. Niech najpierw pożre jego nogi, następnie ramiona, dolny tułów, następnie górny, organy i na końcu głowę. Według paktu za każdym kęsem Chainsawmana będą umierać dzieciaki. Czyż to nie romantyczne? Czy rozumie? Jak tak, to niech zaczyna. Chainsaw Man pociągnął za sznureczek, regenerując swoją górną część i zaczął się czołgać do starzenia. Jednak ominął go, jego celem była tabliczka i z powrotem zaczął nawoływać. Czyżby był głupcem? Starość łapie go za głowę. Yoru dostrzegła to, chce odebrać jej chwałę. Asa próbuje ją powstrzymać. Chainsaw Man stracił dolną połowę, jest osłabiony. Czy naprawdę może nazwać to zwycięstwem? Yoru każe jej się utkać, musi się skupić. Nadal nie należy do niej. Chce zmienić Chainsawmana w swoją broń.
Gdy Chainsaw Man stanie się jej bronią, Denji będzie mógł zostać zwykłym człowiekiem. Ale czy naprawdę wierzy, że to zadziała? Asa odebrała jej kontrolę. Yoru każe jej przywrócić kontrolę. Niech przestanie się bać. Asa nie pozwoli na to. Skoro tak, Yoru się wstrzyma. Asa boi się jej. To naprawdę boli. Aż Asie zrobiło się szkoda Yoru. Jednak ta ją oszukała i odzyskała kontrolę nad ciałem i wystrzeliła do diabła ze statuły. Jednak starzenie zatrzymał pocisk. Dostrzegł diabła wojny. Wygląda na to, że celowała w niego. Czy naprawdę myśli, że takie coś wystarczy? Chainsaw Man i Diabeł Wojny nie są wystarczająco dojrzali, by go pokonać. Najwyższy czas, by dorośli. Starość również zrobił bank, tak jak Yoru, przenosząc ją w ciemną pustkę. Asie znów śni się sen. Z ciemną uliczką, ale w którym momencie poszła spać? Ale nie to jest tu problemem. Gdzie ona się obudziła? To piękny zielony las. Ale skąd on się tu wziął? Na ziemi leży Denji. Yoru przejmuje kontrolę i chce go ustrzelić. Jednak to nie działa. Najwidoczniej nie zależy jej na Denjim. Wsadza Denjiemu palce do ust i dalej próbuje, ale to na nic. Nagle podchodzi do nich tajemniczy mężczyzna. Kim on jest? To jest świat stworzony przez diabła starzenia. Kiedyś był on łowcą diabłów i to takim bardzo dobrym w swoim fachu. Przyjaciele go szanowali, ale pewnego dnia minął lustro. Jego linie uśmiechu pogłębiły się. Nie chce się starzeć. Gdyby istniało coś takiego jak diabeł starzenia, zawarłby z nim kontrakt. Gdy wypowiedział te słowa przed lustrem, przeniósł się do tego miejsca. Ale gdzie jest wyjście? Tego nie wie. Nigdy go nie znalazł. Ale jak długo już tu jest? Minęły osiemdziesiąt dwa lata, odkąd się tu przeniósł. Nie głodnieje ani nie jest spragniony. Próbował się zabić wiele razy, ale nie może umrzeć. W głębi tego świata jest ich więcej, ale są od niego starsi. Jest on tutaj najmłodszy. Inni już postradali zmysły, lepiej trzymać się od nich z daleka. Ale czy istnieje droga ucieczki? Podobno jedna osoba uciekła stąd dawno temu. No ale jak? O nie, to prawie czas. Zaraz oszaleję. Mogą stąd iść. Co on w ogóle plecie? Myśli, że są halucynacją. Wyśnił to, co nie? Ritsuko zaczyna przyciskać się do drzewa oraz wydzierać się. No nieźle nam się ułożyło. Jak widać, Yoru naprawdę jest na tyle silna, by totalnie zgnoić Chainsawmana. Nie tylko ma swoje rękawice, a również inne diabły, a konkretnie tego ze Statuy Wolności. Wszystko wskazuje na to, że może on być fragmentem ciała palniaka, jako że Yoru wydaje się go kontrolować za pomocą tej rękawicy. Oraz ludzie, którzy stracili palce, by zasilić statuę, byli powiązani właśnie z bronią palną oraz stracili oni palce, które są potrzebne do jej używania. Tylko to oznaczałoby, że Stany Zjednoczone mają ponad dwadzieścia procent palniaka. Albo inaczej, to co zaatakowało Makimę wcale mogło nie być dwadzieścia procent palniaka. To mogło być dziesięć procent, może piętnaście procent, a może nawet tylko pięć procent. Nie mamy totalnie pojęcia. Możliwe, że po prostu Stany miały ukryte ileś tam procent palniaka, które zebrały tajemnicy, bo trochę nie wierzę w to, by to był diabeł innej broni. Raczej wydaje mi się, że po prostu wszystkie bronie palne będą ujednolicone do palniaka i po prostu tak to będzie wyglądać, bo byłoby z tym trochę zbyt dużo roboty i też pasowałoby, że no tamci ludzie zostali wciągnięci w pakt poprzez dołączenie do tamtej organizacji, tak samo jak było z Diabłem Ognia i Kościołem Chainsawmana. To by było bardzo logiczne. I jak widać, ta część palniaka musi być zasilana ludźmi, bo trochę wątpię, by Yoru nie miał nad nim pełnej kontroli. Na pewno ma, ale może nie mieć on amunicji, przez to musi wykorzystywać ludzkie ciała do tego. Też co ten diabeł robił w Statule Wolności? Może pewnego dnia Statua Wolności została podmieniona na tą, której ukryty, ukryty jest właśnie ten diabeł, albo po prostu był to fragment ciała palniaka, ale z dawnych, dawnych lat, kiedy Statua Wolności powstała i po prostu był w niej uwięziony. I teraz się aktywował dzięki Yoru, bo tak naprawdę nie wiemy, jaki wpływ mają obecne diabły na ciała poprzednich wcieleń. Nie zostało to wyjaśnione i tu jest luka. Choć bardziej mi się podoba ta pierwsza opcja, bo jest bardziej, no, prawdopodobna. Też możemy zauważyć, że relacje Asy i Yoru się nieco pokomplikowały. Trochę zapomnieliśmy o dawnych czasach, gdy Yoru i Asa były bardziej, no, razem z przymusu, bo miały wspólny cel, ale wcale się tak dobrze nie dogadywały. Później zaczęły się dobrze dogadywać, przez to, no, zapomnieliśmy o tym i myśleliśmy, że to są, no, przyjaciółki. No ale tak, no, po prostu Yoru chce wykorzystać Asę, a Asa trochę za bardzo zaufała Yoru, bo tak naprawdę te dwie postaci mają zupełnie inne cele. Asa chce odzyskać ciało i uratować Denjiego, Yoru chce zgnoić Chainsawmana i mieć z niego broń. No i tak, o tym była już mowa od dawna, że Yoru może chcieć zmienić Denjiego w broń, bo to bardzo, bardzo oczywista teoria, ale dopiero teraz mamy faktycznie potwierdzenie, że Yoru chce to zrobić. Tyle, że coś mi się tu gryzie, bo miałem takie odczucie, że Fami nie chce wymazać Diabła Śmierci. Wydawało mi się, że oni chcą pokonać Diabła Śmierci i po prostu tyle. I że raczej to Public Safety będzie chciało go wymazać, jako że no Yoshida pytał, czy Chainsaw Man jest do tego zdolny, a raczej broń z Chainsaw Mana będzie posiadać jego moce, choć wcale nie musi. Pamiętajmy, że siła broni Yoru zależy od tego, jak bardzo jej szkoda rzeczy, którą zmienia w broń. Przez to tak naprawdę broń z Chainsaw Mana może się okazać być słabsza od palniaka albo od tanka. Może być po prostu zwykłym piłomieczem, który może być bardzo silny, ale nie musi być super silny. I też pamiętajmy, że Yoru też zależy na odzyskaniu jej przyjaciół, więc może miecz Chainsawmana, zamiast być wykorzystywany do wymazywania diabłów, zostanie wykorzystany do ich przywrócenia. No ale też pamiętajmy o tym, że to jest Chainsaw Man. On jest no tytułową postacią, on nie może umrzeć w takim momencie, więc na pewno póki co Yoru nie uda się przemienić Chainsawmana w broń.
I wydaje mi się, że właśnie z tym nowym wymiarem będziemy dążyć ku końcu tego arku, bo widzę już, w jaki sposób to by się mogło zakończyć. No bo mamy tutaj bardzo ciekawy i niespodziewany zwrot akcji. Diabeł starzenia, który jest podirytowany zachowaniem Chainsawmana i Yoru. Jak w przypadku Yoru wydaje się to uzasadnione, bo atakuje ona Primal Feara i jak widzimy, no ona nie jest na tym poziomie. Aging Devil mógłby ją totalnie rozwalić. I to nam w sumie bardzo ładnie klaruje power scaling w Chainsawmanie. Dzięki temu mamy potwierdzenie, że Chainsaw Man nie jest na poziomie właśnie Primal Fearów, jest on niżej. I z tego co wiem, na pewno wiele osób brało to za pewnik, że Primal Feary są silniejsze od Chainsawmana, ale no nie mieliśmy ku temu żadnych powodów. Dopiero teraz mamy powody, żeby tak sądzić. Ja wam się przyznam, że czułem, że Chainsaw Man jest tym silniejszym, ale wygląda na to, że nie. Zwłaszcza że no póki co jedyną taką, jedynym takim momentem, w którym Chainsaw Man styrał Primal Feara, bo po prostu odciął ręce diabła starzenia. No ale jak widzimy, on przez cały czas nie brał ich na poważnie. Dopiero teraz da im lekcję. I to dlaczego Aging Devil może uważać Chainsawmana za właśnie niedojrzałego, to przez to, że Chainsaw Man nawołuje, żeby ktoś mu podał krwi, bo on zignorował diabła starości, nie pożre go, mimo że to by go uleczyło i jak wiemy, pożeranie diabłów czyni diabły silniejszymi, więc jakby pożarł takiego Aging Devila, bardzo możliwe, że stałby się znacznie silniejszy od Yoru, no ale to by miało za sobą oczywiste konsekwencje. Starzenie zostałoby wymazane i to by było bardzo, bardzo złe i na pewno Pochita tego nie chce, dlatego woła kogoś innego o pomoc, kogokolwiek. Możliwe, że woła Power, ale w to bym oczywiście nie wierzył. Na pewno ten wątek zostanie podniesiony, ale wątpię, żeby to było teraz. I też zauważmy, że tak trochę jeżeli Pochita pożarłby tego diabła starzenia, to obecny uniwersum Chainsawmana wyglądałoby właśnie jak świat Aging Devila. Ludzie nie starzeliby się, byliby no nieśmiertelni. Choć wydaje mi się, że to raczej byłaby przesada, skoro starzenie zostanie wymazane, to dlaczego głód miałby zostać wymazany, albo pragnienie? To by nie miało sensu i nie wiem, dlaczego diabeł starości zapewnia takie coś. Choć najpewniej chodzi tutaj o to, że właśnie no, diabeł ciemności miał tą żabkę, miał miecz. Po prostu diabły w Chainsaw Manie są interesujące i nie mają tak prostych umiejętności, które są pierwszym, co przychodzi na myśl, gdy słyszymy to słowo. Też oczywiste, że wymiar Aging Devila nawiązuje do ogrodu Eden. Jakby to jest pierwsze skojarzenie. Widziałem też, że są skojarzenia z Fire Punchem i to też jest bardzo dobre skojarzenie, bo Fire Punch jest o nieśmiertelności i obecnie najbliższe chaptery również o tym będą. A ja wątek nieśmiertelności uwielbiam. Jak sobie zobaczę na moje top dziesięć ulubionych postaci, które robiłem tam jakieś dwa tygodnie temu, to większość postaci tam jest nieśmiertelna, a przynajmniej stopki. A jak wiemy, Fujimoto potrafi bardzo dobrze gotować z tym wątkiem. Zwłaszcza że ta nieśmiertelność nie będzie wcale kopią Fire Puncha. Oni tutaj widać, że wiodą takie dostatnie, można powiedzieć, życie. Nie są głodni, nie są spragnieni. To nie będzie wieczny ból, tylko bardziej wiecz o wiecznym życiu. Wiecie, o co mi chodzi. Więc będzie to coś, czego Fujimoto jeszcze nie zrobił. Albo będzie to po prostu Denji i piraci z Nibylandii, czy coś takiego, bo tam z tego co pamiętam też nie starzeli się, też mroczne teorie były z tą bajką. No i też jest to przełomowy moment, to jest pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna, gdy Chainsaw Man dzieje się na łonie natury. Zawsze mieliśmy tylko budynki. Też nie widzę przeciwwskazań, żeby ten wymiar znajdował się w piekle. Jakby w piekle też mamy dużo zieleni, dużo roślinności, mamy łąkę, mamy wannę, no i oczywiście niebo, na którym są drzwi. Jak pamiętamy, diabeł ciemności wyszedł z jednych z takich drzwi, więc możliwe, że niektóre diabły mają takie swoje właśnie domeny, do których porywają ludzi. Możliwe, że tylko Primal Feary mają coś takiego. No i jak tutaj widać, jeżeli faktycznie istnieje coś takiego, to w tych światach motywem przewodnim jest przeciwieństwo imienia diabła. Ludzie się nie starzeją w świecie diabła starzenia. Możliwe, że w świecie diabła ciemności byłoby bardzo jasno i ludziom wypalałoby aż oczy. W świecie diabła upadku wszyscy mogliby lewitować i być ściskani do sufitu, coś takiego. Wiecie, o co mi chodzi? Byłoby to bardzo ciekawe. No i to mi właśnie przypomniało, że w przypadku już dwóch Primal Fearów część ich umiejętności jest przeciwieństwem ich imienia. Diabeł starości robi coś, co robiłby diabeł nieśmiertelności, diabeł wiecznej młodości, diabeł upadku robi lewitację. Więc czemu diabeł ciemności nie robił światła? No to raczej się wyjaśni w anime. Myślę, że mogą coś takiego dodać, żeby były na przykład impact frame'y, które byłyby bardzo jasne i epileptyczne. Też bardzo pewne jest to, że w tym właśnie momencie dostaniemy rozwój Asy, Denjiego i Yoru, bo to na pewno będzie bardziej przegadany ark, w którym na pewno nie będzie akcji, bo jak widać Yoru nie może używać swoich mocy. Prawdopodobnie Denji też nie będzie mógł tego robić. Pochita tak naprawdę nie wiadomo gdzie jest, najpewniej no w sercu Denjiego, ale najwidoczniej nie będzie on aktywny w tym mini arku, choć jakby pamiętajmy, że no odkąd Denji obudził się w szpitalu, to nadal jest jeden i ten sam ark, chyba że już to zaktualizowali na fandomie, bo wiadomo, podział na arki w Chainsaw Manie jest fanowski. Na pewno dostaniemy jakieś momenty Asa Den. Jestem wręcz pewien, że Asa będzie próbowała pocieszyć Denjiego po śmierci Nayuty, ponieważ no Denji jest załamany psychicznie. Inaczej nie zmieniłby się w czarnego Chainsawmana. I jakby myślę, że to może no przybić ten ostatni gwóźdź do zakończenia tego arku, bo jeżeli Denji już nie będzie smutny, to Chainsaw Man będzie mógł po prostu wrócić do formy serduszka, przez co powróci Denji. No ale wtedy co z paktem z Diabłem Starości? Prawdopodobnie no nie dojdzie do tego wielobójstwa. I jakby też wydawałoby mi się to zupełnym przeciwieństwem tego, co Aging Devil chce osiągnąć. Ona na pewno chce, by Denji zrozumiał, że musi pożreć diabła starości, żeby dojrzał do tego, że on potrzebuje tego wzmocnienia. No ale wydaje mi się, że raczej to pójdzie w zupełnie inną stronę. Też na pewno relacja Asy z Yoru musi się tutaj wyjaśnić, bo definitywnie Yoru oszukiwała Asę, no i obie panie muszą się znów polubić, przez co jakby totalnie nie mam pojęcia, co tu możemy z tego wyciągnąć. No na pewno postacie dostaną spory development i myślę, że ten Denji pojawia się tu tylko dlatego, ponieważ po prostu Denjiego już dosyć dawno nie było, a Denji no jest protagonistą, a przydałoby się go trochę no jeszcze pokazać. Też ciekawi mnie bardzo wątek z tymi starymi ludźmi, którzy są tam i no oszaleli, na pewno nie zrobią im krzywdy, bo najpewniej w tym uniwersum, kurde uniwersum, w tym świecie, wszyscy są nieśmiertelni, więc no co oni zrobią? Czy jest jakiś inny sposób, który mogą ich zranić? Na pewno są starsi od tego randoma, którego poznaliśmy teraz, więc mogą wiedzieć naprawdę dużo. Mogą być w wieku Quanxi, mogą być starsi od niej. Nadal nie wiemy, ile Quanxi ma lat. Może będzie jakaś postać no tysiącletnia, może ktoś z czasów Chrystusa, może ktoś z początków świata, może prymitywni ludzie. I przez to, że obecnie jestem wciągnięty w Dandadan, mam trochę oczekiwania wobec tego arku, że może przypominać one Danmare z Dandadan. Nie będę zagłębiał się tutaj w szczegóły, ale no, kto wie, ten wie. Dandadan też niebawem wrócimy z omówieniami. No najpewniej ten ark, mini ark skupi się na ucieczce z tego świata. Jak wiemy, jedna osoba uciekła. Pierwsze, co rzuca się na myśl, no to oczywiście Quanxi, bo ona jest stara, ale ona jest hybrydą, więc no ona się nie starzeje. Drugą opcją Whip Woman. Ona też jest stara, ale jak widać, no jest młodsza od tego typa, którego tutaj poznaliśmy, bo on jest tam od osiemdziesięciu dwóch lat, więc też pewnie gdzieś po dwudziestce jest, więc jest no po setce. Ale postacią, która faktycznie mogłaby tutaj pasować, jest Kishibe, ponieważ pasowałoby to do jego sytuacji, do jego młodości, do jego charakteru, bo był on z Quanxi od młodości. Mógł zauważyć, że Quanxi się nie starzeje, a on już tak. I mógł niechcąco zawrzeć taki sam pakt jak ten gościu, przez co przeniósł się do tego świata i wiadomo, Kishibe jak to Kishibe, no jest bardzo, bardzo utalentowanym łowcą, więc oczywiste, że stamtąd uciekł. Ewentualnie jest to jeszcze inna postać, która może będzie ważna kiedy indziej, której no jeszcze nie znamy. Obstawiałbym, że raczej po opuszczeniu tego świata nieśmiertelność zostaje utracona, bo jakby no to na pewno nawiązuje do Edenu, więc to by pasowało. No i też to, żeby Asa stała się teraz nieśmiertelna, byłoby bardzo, bardzo niedobre dla serii, bo po co? Mieliśmy tutaj również pokazany sen Asy i powiem wam, że totalnie nie mam pomysłu, jakie to może mieć tutaj znaczenie, ale skoro pojawia się teraz, to znaczy, że żadna z tamtych dawnych, no, scen, które z- wydarzyły się właśnie w ciemnej uliczce, nie było nawiązaniem do tego snu, czyli to wszystko jest jeszcze przed nami. Też owy random nazwał Asę Ritsuko, więc kto wie, możliwe, że jest to, no nie wiem, dziadek Asy? Bo bardzo możliwe, że Asa mu kogoś przypomina. No może to wyjść, że tęskni on z właśnie babcią Asy, no i że on jest jej dziadkiem. Ale to by było trochę naciągane i trochę, no nie wiem, może Asa jest podobna do swojej babci, bo na pewno no skoro ten ziomu urodził się sto lat wcześniej, no to urodził się gdzieś pod koniec dziewiętnastego wieku, czyli miałby teraz sto lat, to, to w sumie nie wiem, czy on byłby takim dziadkiem Asy. Może nawet pradziadkiem jak już, ale nie wiadomo. Tak więc bardzo wiele tutaj mieliśmy do omówienia. Niestety ja nie lubię omawiać kilku chapterów naraz, ponieważ nie potrafię się wtedy skupić na jednym konkretnie. Wolę omawiać po jednym, co tydzień, regularnie, ale no taka sytuacja, wszystko no wyjaśniłem w tym odcinku powrotnym, ale teraz filmy już będą co tydzień, chyba że znowu, ale mam nadzieję, że nie, że nie wydarzy się to znowu. Będę ostrożny. Pewnie niebawem powrócą playlisty na kanał, Pewnie zaraz to zrobię, albo jutro, albo pojutrze. Zależy, kiedy będę miał czas. Tak więc jesteśmy na bieżąco i słyszymy się za tydzień. Wbijajcie na Discorda, see ya.